Cześć, witajcie! Dzisiaj wam zademonstruję mod pod tytułem Rei's MiniMap. Ten mod dodaje nam minimapę, a także mapę, która włącza się za pomocą danego przycisku. Więc oglądajcie i dowiedzcie się, jak obsługiwać się tym modem. Okej, już jest. Nara. Dobra, tyle wam opowiem, jak używać tego moda. Okej. Tak, na przykład wyruszyliśmy poza domem i nie wiem, znaleźliśmy ciekawe miejsce, ale musimy wracać. Więc otwieramy menu tego moda za pomocą literki M. Macie nawet pod mapą menu M. Widzicie, no to otwieramy. I dajemy waypoints i dajemy add. I dajemy waypoint name. To wpisujemy na przykład, dobra, na przykład, dobra. Dobra. Okej. I zmieniamy kolor, na jaki chcemy. Może być to na przykład taki, taki, taki i na przykład taki. I mamy. A możemy też zmienić kolor normalnie. Damy przykładem kolor i będziemy zmieniać. I to są losowe. Na przykład, dobra, dajmy taki żółty. No i mamy waypoint. A jak skorzystać z dużej mapy? To jest właśnie ciekawostka. Trzeba kliknąć klawisz X. I mamy. Widzicie, tu jest na mapce, ale też możemy zaznaczyć na przykład dom. I wtedy no, trafimy do domu. No to teraz omówię menu. Ok, dajemy. I tak, menu jest, no, nie trzeba tu wiedzieć. Na przykład Rei's MiniMap i MB, czy ma być włączona, czy nie. Dajemy tak, to jej nie ma. Tu no, renderowanie tej mapy, czyli na przykład biomami, temperatury, Na przykład na jaskinie, no i normalnie. To ja radziłbym właśnie tą opcję zostawić. Martwe punkty. Ja lubię mieć domyślnie. Może tylko tekstura, ale ten. Okej, minimap, opcję minimapy. Klikamy w to. I możemy tu na przykład zmienić kształt mapy na kulisty, taki jakby bardziej. I kwadratowy. Tekstura może być właśnie Rei's Minimap albo Zen Minimap. Jest jakby może bardziej piracka, nie wiem. Ta fajna bardziej. Moim zdaniem oczywiście. Pozycja mapy. Czyli na przykład na dole, w górnym lewym rogu i tak dalej. Przeźroczystość mapy możemy dać na 100. Tak. Flirt tej mapy może być takie bardziej wyraźne albo bardziej takie kwadratowe. Już bardziej są takie może mniej ważne opcje. To można też zoom. No i dajemy back. Można surfowanie mapy, czyli na przykład jaki światło. Ja wolę dynamik. Tu o mapie, wersja, autor, forum angielskie i chyba japońskie, się mylę. No i na radarze co ma być. I keyconfig, czyli na przykład menu key, czyli menu za pomocą jakiego klawisza, powiększenie mapy, czyli za pomocą X domyślę, zoom na mapie i set waypoint, co można też za pomocą C. I tu można też sobie ustawić na przykład inne, na przykład waypoints list, zoom in, zoom out. No to są różne opcje, ale większość do sterowania nie jest użyta.
I dajemy escape i wychodzimy. I już skonfigurowaliśmy mapę. Powiedziałam wam tą klawiszologię. No i tyle, co miałbym wam powiedzieć, bo nic innego nie ma. No to subskrybujcie, komentujcie, no i oceniajcie mapki i to by było na tyle. Postaram się za niedługo wypuścić drugi odcinek z modowanie na ekranie. Ach, kurna, modowanie na ekranie. Przygody na modach, a to już kończę ten drugi odcinek, modowanie na ekranie. Nara.